Zobacz, jak łatwo w Javie możesz generować HTML z wykorzystaniem biblioteki J2HTML. Na początek dołączasz tę bibliotekę. Później możesz używać bardzo dużej ilości metod statycznych, które odpowiednio wcześniej importujesz do Twojego kodu i które swymi nazwami przypominają nazwy znaczników HTML. Przykładowo tworzymy prosty HTML, który na początek posiada znacznik body, następnie znacznik div z ID words. Następnie przechodzimy przez kolekcję words, w której umieściłem dwa przykładowe napisy W1 oraz W2 i każdy element tej kolekcji osadzamy w paragrafie, który z kolei otaczamy divem o klasie word. Następnie wszystko przekształcamy w tablicę i wywołujemy metodę renderFormatted, która pozwala nam wygenerować ładnie sformatowany HTML. Po uruchomieniu aplikacji dostajemy przykład wygenerowanego HTML-a, który możemy dalej używać w naszej aplikacji.